Krok pierwszy. Diagnoza, która zmienia perspektywę. Zacznijmy od wiarygodnych danych i poznania potencjału Twojego zespołu. Nie ogólniki, nie statystyki, tylko konkretne, trafne informacje o każdym pracowniku, jego dominujących cechach, motywacjach, stylu pracy, podejściu do stresu i roli w zespole. A to dopiero początek. dwadzieścia dwa precyzyjne wymiary diagnozy odkrywają, co naprawdę napędza ludzi w Twojej organizacji. Umożliwiają im zrozumienie, dlaczego działają tak, a nie inaczej i co mogą zrobić, by funkcjonować lepiej. Efekt? Wzrost samoświadomości, lepsza współpraca i konkretne wskazówki rozwojowe. Każdy pracownik poznaje też swój unikalny profil i zestaw talentów. To, co naprawdę go wyróżnia na tle zespołu, firmy, a nawet całego społeczeństwa. To nie tylko diagnoza, to początek zmiany. Pracownicy zaczynają rozumieć siebie i innych, co ich łączy, co dzieli, co warto pielęgnować. Mniej napięć, więcej relacji opartych na zrozumieniu. Brzmi dobrze, prawda? Dane pozyskane podczas diagnozy stają się ważnym źródłem informacji dla agenta A I, który wesprze Twoich pracowników w budowaniu relacji z innymi. Krok drugi. Agent A I do pełnej dyspozycji. Twoi pracownicy wcale nie muszą rozumieć się bez słów, by skutecznie ze sobą współpracować. Mogą nawet różnić się niczym ogień i woda i dla takich ekstremalnych połączeń mamy rozwiązanie. Agent A I, dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, udzieli Twoim pracownikom spersonalizowanych porad uwzględniających dane zebrane na etapie diagnozy. Biorąc pod uwagę preferencje i style komunikacji, różnice osobowościowe i kulturowe, podpowie, jak efektywnie ze sobą rozmawiać, jak załagodzić konflikt, jak udzielać feedbacku, by nie zdemotywować. Trudna sytuacja w pracy? Już nie. Wystarczy zapytać agenta A I i wdrożyć jego wskazówki w praktykę. Krok trzeci. Indywidualne mikrolekcje. Zamiast kolejnych treści dla wszystkich, dajemy Twojemu pracownikowi coś, czego naprawdę potrzebuje. Spersonalizowane mikrolekcje trafiają prosto na jego skrzynkę mailową. Krótkie, konkretne, dopasowane do jego cech, stylu myślenia i preferencji odkrytych w diagnozie. To nie jest przypadkowa wiedza. To precyzyjnie dobrany rozwój, który ma sens dla tej konkretnej osoby.
Każda lekcja to szybka dawka inspiracji, do przeczytania w trzy minuty, na przykład w trakcie przerwy na kawę. Do tego mikrotesty, które pomagają utrwalić najważniejsze wnioski. Efekt? Rozwój staje się nawykiem, lekkim, ale skutecznym. Pracownicy uczą się bez poczucia przytłoczenia, dokładnie tego, co naprawdę ma dla nich znaczenie.